Hej rybeńki, to Aqua. W tym odcinku robimy sobie kolejny spacer po galerii The Sims 4, bo ostatnio zaczęłam mocno szperać w poszukiwaniu ciekawych parceli i znalazłam. Ale znalazłam takie, które chyba powinny mieć dosłownie oznaczenie plus 18, no nie wiem. Ja jeszcze ich wnętrza nie widziałam, to oczywiście sobie zaraz zrobimy razem, ale póki co widziałam ich opisy i te są mega przerażające, co jest w sumie dziwne, no ale też jest spoko, jeżeli chodzi o klimat października, wiecie, Halloween, te sprawy. Ale chciałam podkreślić, że jeżeli nie macie ukończonych 16 lat, to lepiej zapytajcie się o zgodę rodzica lub opiekuna, czy faktycznie ten pozwala wam na oglądanie takich treści. No bo wiecie sami jak jest, galeria The Sims jest dopiero dostępna od 16 roku życia, więc zabawa zabawą, ale bezpieczeństwo przede wszystkim. Dzięki wielkie dla wszystkich moich wspierających za pomoc w rozwoju kanału. Tak jak zawsze będę wam zostawiać okładkę parceli i nazwę autora, także możecie sobie śmiało pobierać te parcele. Teraz lecimy zobaczyć pierwszą nieruchomość i zaczniemy od tego mrocznego opisu. I tu będę musiała przycinać pewne słowa, tak żeby algorytm YouTube'a nie myślał, że mówimy o czymś bardzo dziwnym i niedobrym. Mam nadzieję, że oczywiście się we wszystkim połapiecie. Wyrwany z koszmarów dom, położony pod adresem 1313, jest równie przerażający jak tylko się da. W latach 70. w tym prostym domu jednorodzinnym doszło do aż 42 morderstw i 18 zaginięć. Miejska legenda głosi, że jest to dom seryjnego RC, klauna Jigglesa, który słynął z nagrywania na wideo rci swoich ofiar. Wejdź, jeśli się ośmielisz. Jak dla mnie, serio, opis jest mega mocny. Ja na początku, jak przeczytałam ten opis, normalnie wiecie, pełnymi słowami i tak dalej, to naprawdę zdębiałam, że coś takiego w ogóle w galerii przeszło. No ale dobra, słuchajcie, no idziemy na zwiady, no bo tutaj po prostu nie wiadomo, co nas może spotkać. Parcela prezentuje się naprawdę całkiem nieźle, to wszystko jest naprawdę bardzo ciekawie wykonane. Ja wam powiem szczerze, że uwielbiam, kiedy autorzy parceli wchodzą w takie naprawdę mroczne detale, kiedy te krzaczki są zarośnięte, także ja to jestem naprawdę od razu zachwycona takimi rzeczami. No ale zobaczmy, jaką tajemnicę skrywa wnętrze tego domu. Jesteśmy w tej chwili na parterze, tutaj mamy ewidentnie kuchnię z czymś w stylu jadalni. Wszędzie są podrapane ściany, wszędzie są jakieś pajęczyny, nawet mamy obraz tego klauna, co w sumie jest bardzo charakterystycznym elementem tej całej historii. No ale dobra, idźmy dalej. Tutaj jest korytarz, tutaj jest coś w stylu takiego jakby saloniku. Już widzę, że jest creepy. Są tutaj jakieś porozrzucane ubrania, wiadro, jakieś plamy, gazety, ręce, jakieś dziwne sprzęty, które są takie w tej sytuacji trochę mało medyczne. Dalej mamy jakieś tutaj kolejne sprzęty, jakby kaczkę, powiedzmy, że wypchaną, coś w tym stylu. Jest naprawdę grubo. Te popękane ściany, te stare obrazy, pajęczyny, no naprawdę daje to świetny efekt. Tutaj mamy garaż, w porządku, dobra. Tutaj jest garaż, jakieś palenisko. Są tutaj jakieś manekiny i jest faktycznie ta kamera, o której ktoś tutaj nam wspominał. Aha, o ja pierdzielę, dobra. Tu jest jakieś krzesło, o Boże, dobra, to jest już przerażające. To jest... <laughs> Okej, idziemy w takim razie dalej. Zobaczmy, co kolejne piętro dla nas skrywa. Tu jest jakiś pokoik, jakieś świeczki, ubrania. Ciężko stwierdzić, czy to jest sypialnia tego klauna, czy może kogoś innego. Nie wiem, <laughs> nie wiem, nie mam pojęcia. Pokój z podrapanymi ścianami, z kijem baseballowym. Tutaj widać też, że ewidentnie się coś działo. Ojej, ojej, ojej. No dobrze, dobrze, dobrze. Łazienka zarośnięta z rybkami, z kolejnym jakimś sprzętem, w tym przypadku niemedycznym. Dobra. Tu jest obrzydliwie, tu jest. <laughs> Boże święty, boję się. <laughs> Nie. Okej, dobra, w porządku. Jest, wiecie co, naprawdę te kilka obiektów, które naprawdę są bardzo niepozorne w grze, jak się właśnie w taki sposób je ugrupuje, to wyglądają po prostu przeobrzydliwie. Noże różnej wielkości, masakra. <laughs> Okej. Chyba mi już naprawdę to wystarczy. A, dobra, czy coś jest na dachu? Nie, nie ma. Dobra, to idziemy w piwnicę. Piwnica. <laughs> Dobra, no sama tego chciałaś, nie? W sumie więzienie z jakimś krzesłem metalowym. Ojej, łańcuchy, łóżko. O. Tutaj jakieś, jakieś kwiatki, roślinki. <laughs> Chociaż tutaj już się dzieje dziwnie. Okej, to jest jakaś taka jakby trochę trumny, nie? No dobrze, to by było na tyle. Czy coś tutaj jeszcze w dół znajdziemy? Nie, na szczęście. Okej, dobra, powiem wam tak. Ta parcela mocno mnie zmęczyła psychicznie. Jest bardzo ciekawa, nie mogę powiedzieć, że nie. Mocna, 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 mocna. Dajcie znać, co w ogóle o tym wszystkim myślicie. Ja jestem trochę przerażona. W 1912 roku w tym ślicznym domku miała miejsce straszna zbrodnia. Zaginęło tu dwoje rodziców i sześcioro dzieci. Herman lat 11, Mary 10, Arthur 7, Paul miał lat 5, Lena 12 i Ina, która miała 8 lat. I wszyscy byli przyjaciółmi w sleepover. Wszyscy zostali <laughs> i ci w łóżkach siekierą. I sprawca, którego właściwie nigdy nie odnaleziono, zakrył wszystkie lustra w domu. Sprawa jest ciągle nierozwiązana, a dom do dziś jest nawiedzony. Straszna jest ta historia ze względu na to, że tutaj jeszcze ktoś po prostu w tym opisie dodał imiona tych dzieci i ich wiek i to jest takie okropne, to wręcz mocno chwyta za serce, ale sprawdźmy wnętrze. To naprawdę mały domek. W sumie nie wygląda źle, nawet jest dość ciekawy. Ja w sumie podobne domy buduję. <laughs> O, przepraszam, tu jest bardziej zaawansowany dach. No ale dobra, wchodzimy w takim razie do środka i zacznijmy sobie z powrotem od parteru. Czy to faktycznie wygląda jak typowy rodzinny dom? Tak, kochani, wygląda. Co tutaj może być dziwnego? Jak na pierwszy rzut oka, to w sumie nic. Tutaj mamy faktycznie jakiś taki, powiedzmy, salonik. Tu powinna być raczej kuchnia z jadalnią i w sumie takie pomieszczenie tutaj mamy na samym dole. Dalej lecimy. Co tutaj ewentualnie będzie takiego dziwnego? Nie mam pojęcia, ale jak widać, pierwsze lustro, które nie zostało zakryte, więc tutaj widzę jakąś pewnego rodzaju niekonsekwentność. No ale dobra, zobaczmy w takim razie, co skrywa kolejne piętro. I proszę ja was bardzo, okej, tutaj mamy jakiś taki, powiedzmy, no zwykły obrazek. Jest łóżko, o, jakieś tutaj przytulanki, misie i tak dalej. Faktycznie jest naprawdę dużo łóżek, więc w sumie jakby nie patrzeć, tutaj już mamy miejsce na przynajmniej raz, dwa, trzy, cztery simy. Kolejne miejsce na kolejne simy, ale nie wiem, czy tej chałupy by starczyło dla tych wszystkich osób, które zostały wymienione w opisie. Może być średnio. Tutaj są strzałki jakieś. Tu już widzę kolejne pomieszczenie, które ma strzałki. Tak pomyślmy, może to... <gasps> Dobra, okej, widzę. Dobra, mamy pierwsze lustro, które jest zasłonięte. O, teraz się poczułam tak dziwnie. <laughs> No ale dobra, tutaj To nie są lustra, to są tylko i wyłącznie okna. Kolejne lustro mamy zasłonięte. Dobra, to jest już bardzo creepy. <laughs> No dobra. Co tutaj jeszcze ewentualnie? O, tutaj jest jakaś szafa jakby. A sobie zobaczę, co to dokładnie jest w środku. Czy jest coś ciekawego? Nie. Dobra, tutaj nic takiego dziwnego nie ma. Dobra, to w takim razie idziemy sobie stąd. I czy mamy jakieś kolejne piętro? Nie, to już jest dach. No dobra, co mi tutaj ewentualnie na dole umknęło? Może ja czegoś nie zauważyłam, słuchajcie. A, dobra, okej. Tutaj mamy zasłonięte to lustro, ale wieszakami, a nie jakąś specjalną płachtą. Tutaj jest jakiś plakat, ale to w sumie nic znaczącego. Tutaj gdzieś się jeszcze pojawiły jakieś strzałki. O, tutaj, dobra. I okej, to chyba oznacza, że musimy iść na dół. Czy dobrze myślę? Tak przypuszczam. O, tutaj jeszcze mamy pokój. Ten mi umknął. Okej, kolejne łóżko i kolejne lustro, które zostało zasłonięte. Tylko tutaj faktycznie nie jest zasłonięte to w łazience. No ale dobra, może jakiś błąd też wyniknął z tego wszystkiego. Tutaj może też coś było, ale wiecie co? Zajrzymy sobie na dół. Totalnie pusto. Okej, dobra, w porządku. Więc jedyna tajemnica, którą skrywał ten dom, to po prostu zasłonięte lustra. No ale to jest dość w sumie też mroczne, plus ta cała historia. No tak czy siak, kochani, mi się to podobało. Trochę mam wrażenie, że psychicznie odpoczęłam w tym domu po tym pierwszym. Nikt do końca nie wie, co się tutaj wydarzyło i nikt nie odważy się wkroczyć. Krążą pogłoski, że cała rodzina w śnie, ale dlaczego? Wszyscy naraz? Dom pozostaje nietknięty przez 50 lat. Wejdź, jeśli się ośmielisz. No, ja przypuszczam, że my musimy tutaj wejść, musimy się ośmielić i musimy to zbadać. I muszę powiedzieć szczerze, że dom naprawdę na zdjęciach wygląda przecudownie. Naprawdę przepięknie to wygląda, więc wchodzimy. O wow, wygląda to naprawdę dobrze. Nawet mamy bramę tutaj z psów i kotów, jakieś śmieci zarośnięte, jakieś tutaj patyki suche, dosłownie zarosły nawet okna. Niesamowite, to wygląda naprawdę <laughs> bardzo dobrze. Ktoś się starał mocno w detale, aż jestem naprawdę ciekawa, jak wygląda wnętrze. O proszę, nawet mamy basen, który jest taki, no, zaniedbany totalnie. Świetna sprawa. Pierwszy raz widzę, żeby ktoś tak właśnie ogarnął basen, bo zazwyczaj są to wszystkie, wiecie, takie stawy z jakąś taką brudną wodą i tak dalej, a tutaj faktycznie, no, był na to jakiś pomysł. No więc tym bardziej wchodzimy do środka i idziemy od razu na parter. Wow. Wow, i jeszcze raz wow. Najpierw zobaczymy sobie, jak to wygląda ze ścianami. I tak, tutaj mamy korytarz, brudny dywan, jakieś obrazy, pełno pajęczyn, mega. Tutaj jest jakiś salonik, oczywiście to wszystko też jest bardzo mocno zaniedbane. Już prawie w ogóle nie pamiętam historii tego domu. <laughs> Nie no, wiadomo, wiemy, że 50 lat był opustoszały i wiadomo, niesamowicie to wygląda. Stare obrazy, to wszystko, te pajęczyny, no nadają fajny klimat. Mamy coś w stylu jadalni i tutaj jest jeszcze taka wnęka z kominkiem. Tutaj mamy co? Kolejny jakiś korytarz, o, z barem nawet. Fajnie to wygląda. Widać pełno tutaj jakichś łapek i tak dalej, więc ktoś tutaj się kręcił i miał ubłocone buty. Mamy wielką, zniszczoną kuchnię. Fantastycznie to wygląda. Rany, naprawdę. Świetne. Mamy nawet dwie lodówki. No proszę ja was bardzo, na bogato. Okej, tutaj jest jeszcze jakiś, widzę, że pokoik z telewizorem. O, pełno kanap. Fotel jeden, fotel drugi. Idziemy na kolejne piętro i tutaj też mamy, o, wow, okej. Nie wiem.
<laughs> Czy to, co zobaczy... Jezus Maria, co tu się dzieje? Słuchajcie, tu są... Ja pierdzielę, widzieliście to? Dobra, zaraz tam przejdziemy. Okej, słuchajcie, wszędzie tego jest pełno. Dobra, co zauważyłam, co mogło wam umknąć, chociaż myślę, że raczej wy też zauważyliście to, to po prostu w łóżkach jest pełno szkieletów. <laughs> O kurde, nie wierzę po prostu. Masakra. Masakra jedna wielka. Okej, faktycznie tutaj mnóstwo ludzi odeszło w śnie. <laughs> O kurde, no to jest naprawdę mocne. Ja pierdzielę, po prostu nie wierzę. <laughs> Teraz policzmy sobie ich wszystkich, więc wychodzi na to, że mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11. Mamy 11 kościotrupów. Masakra. No tutaj się akurat naprawdę mocno zdziwiłam. U góry jest tylko poddasze i zobaczmy w takim razie coś jeszcze na dole. Nie, okej. Mocne. To było naprawdę mocne. Nie spodziewałam się tego. To była totalnie dla mnie niespodzianka taka, bym powiedziała, że nie do końca miła, ale no to było grube. Nie dość, że dom naprawdę pięknie wygląda, jeżeli chodzi o cały wystrój, bo jest to naprawdę dobrze zrobione. To jeszcze po prostu to, co zobaczyliśmy tam w środku, to jest wow. Dobry wieczór Państwu. Znajdujemy się dosłownie przy tragicznie opuszczonej posiadłości. To tutaj doszło do niewyjaśnionej tragedii i do zaginięcia kilku simów. Co jest?
Coś jest w oknie, patrzy na nas. Chyba powinniśmy stąd iść.
Ale w tym domu nie mieszka nikt od lat.
Sama zobacz.
O nie, przecież to jest...